804 zł z tytułu nadwyżki budżetu z lat ubiegłych 10 944 804 zł. Punkt piąty. Dokonuje się przeniesienia dochodów w dziale 900 Gospodarka komunalna i ochrona środowiska, rozdział 995 Pozostała działalność w dochodach bieżących z grzywien i innych kar pieniężnych od osób prawnych i innych jednostek organizacyjnych w kwocie 75 274 zł na grzywny, mandaty i inne kary pieniężne od osób fizycznych. Punkt szósty. Dokonuje się przeniesienia wydatków z działu 700 Gospodarka mieszkaniowa, rozdział 705 Gospodarka gruntami i nieruchomościami z wydatków bieżących jednostek budżetowych związanych z realizacją ich statutowych zadań kwotę 12 tysięcy złotych do działu 710, to jest działalność usługowa, rozdział 710.13 prace geodezyjne i kartograficzne na wydatki bieżące jednostek budżetowych związanych z realizacją ich statutowych zadań. Punkt drugi. W dziale 754 to jest bezpieczeństwo publiczne i ochrona przeciwpożarowa z rozdziału 754.95 pozostała działalność z wydatków bieżących jednostek budżetowych związanych z realizacją ich statutowych zadań kwotę 2285 zł do rozdziału 754.12 Ochotnicze Straże Pożarne na wydatki majątkowe na dotację celową dla Ochotniczej Straży Pożarnej Postolin na dofinansowanie zakupu hydraulicznego rozpieracza kolumnowego kwotę 925 zł i na dotację celową na pomoc finansową dla gminy Stary Targ kwotę 1360 zł. Punkt trzeci. Z działu 801 Oświata i wychowanie, rozdział 801.10 Gimnazja z wydatków bieżących z dotacji na zadania bieżące kwotę 31 040 zł do działu 854, to jest edukacyjna opieka wychowawcza, rozdział 854.15 pomoc materialna dla uczniów na wydatki bieżące na świadczenia na rzecz osób fizycznych, zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Punkt siódmy. W załączniku nr 3 do uchwały Rady Miejskiej nr 34/317 na 2013 w sprawie zmian w budżecie gminy na 2013 rok pod nazwą Plan wydatków majątkowych na rok 2013 w dziale 750 Administracja publiczna na zadaniu pod nazwą Zakup zestawów komputerowych zwiększa się planowaną wartość inwestycji i nakłady planowane na 2013 rok o kwotę 300 zł.
Na zadaniu pod nazwą Zakup ksera sieciowego na trzecim piętrze zwiększa się planowaną wartość inwestycji i nakłady planowane na 2013 rok o kwotę 3400 zł. Następnie na zadaniu Zakup oprogramowania do prowadzenia elektronicznej ewidencji gruntów i mienia gminy zwiększa się planowaną wartość inwestycji i nakłady planowane na 2013 o kwotę 10 tysięcy złotych. Na zadaniu Zakup oprogramowania i prowadzenia elektronicznej ewidencji budynków i nazw ulic zmniejsza się planowaną wartość inwestycji i nakłady planowane na 2013 rok o kwotę 10 tysięcy złotych. Następnie w dziale 754 Bezpieczeństwo publiczne i ochrona przeciwpożarowa na zadaniu pod nazwą Rozbudowa monitoringu w Sztumnie zmniejsza się planowaną wartość inwestycji i nakłady planowane na 2013 rok o kwotę 43 377 zł. Następnie wprowadza się nowe zadanie pod nazwą Dotacja celowa dla OSP Postolin na dofinansowanie zakupu hydraulicznego rozpieracza kolumnowego o wartości 925 zł. Punkt C. Wprowadza się nowe zadanie pod nazwą Pomoc finansowa Gminie Stary Targ na dofinansowanie zadania pod nazwą Zakup toru przeszkód dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Szropach zgodnie z normą CTI o wartości 1360 zł. Punkt trzeci. W dziale 900 Gospodarka komunalna i ochrona środowiska na zadaniu pod nazwą Budowa kanalizacji deszczowej osiedla na Wzgórzu w Sztumie zmniejsza się planowaną wartość inwestycji i nakłady planowane na 2013 rok o kwotę 315 tysięcy złotych, zgodnie z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały. Punkt ósmy. Dokonuje się zwiększenia wyniku i źródeł sfinansowania deficytu o kwotę 1 237 078 zł w załączniku nr 4 do uchwały Rady Miejskiej nr 34/317/2013 w sprawie zmian w budżecie gminy na 2013 rok pod nazwą Sfinansowanie deficytu budżetowego i rozchodów w 2013 roku, zgodnie z załącznikiem nr 4 do niniejszej uchwały. Szczegółowy wykaz zmian zawierają załączniki nr 1, 2, 3 i 4 do niniejszej uchwały. I paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy uzasadnienie Państwa?
Trzeba.
Projekt uchwały został przedstawiony i pozytywnie zaopiniowany na Komisji Finansów.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję.
Nie widzę. W takim razie poddaję pod głosowanie. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie 12 głosami za. Zapraszam teraz wszystkich na kawę. 15-minutowa przerwa. Dziękuję.